Cześć wszystkim, z tej strony mówi do was znowu Allen, a w dzisiejszym odcinku omówimy sobie nowe anime, które weszło może jakieś dwa, <clears throat> może ewentualnie troszkę więcej animek o nazwie Tokyo Ghoul. Otóż nie wiem czemu, ale wydaje mi się, że to anime jest ostatnio dość popularne. Może tylko dlatego, że wszyscy oczekują kolejnego sezonu Tytanów, a jeśli nie, to po prostu też ma dość ciekawą fabułę. Nawet powiem nawet bardzo oryginalną i bez żadnych podtekstów. Nie owijając dalej, po prostu rozpoczynamy naszą recenzję. Otóż anime jest naprawdę nowe, bo wyszło w tym roku, od dzisiaj jest 17, mam nadzieję, że wrzucę to jeszcze dzisiaj, a jeśli nie, to w najbliższym czasie. Wyszło to ogólnie przed wakacjami, chyba w maju, jeśli dobrze się nie mylę. Typ widowni to seinen. No nie, ja myślę, to tak z tym troszkę kłóci. Ja bym powiedział, że to jest taki może shounen pół na pół. Chociaż akcja dzieje się niezbyt tak można powiedzieć shounenowo. Oczywiście jest to serial, na razie liczy 7 odcinków. Przy czym fabuła rozciąga się, mam nadzieję, że to będzie dość spory tasiemiec, który będzie miał więcej niż 24 odcinki, ale mimo wszystko się zapowiada, że to będzie właśnie 24 odcinki, jak to bywa właśnie w nowych anime. Oczywiście gatunek to jest akcja, jak zawsze sceny walki, dość fajne, interesujący dramat, horror, nadprzyrodzone moce, to jest to, czym charakteryzuje się to anime. A o tym psychologiczny. <clears throat> Czy psychologiczny? To nie wiem, to są oczywiście tagi, które są podane na jednej ze stron. Tematyka to potwory, bestie, monstra, tajemnice zagadki. <clears throat> No może tego bez ostatniego. Zostało ono dość wysoko ocenione, ponad 9 gwiazdek na 10 i chwilowo obejrzało to nawet pół miliona osób, ale nie owijając wstępnie, znaczy wstępnie. <laughs> Powiedzmy tak, fabuła opowiada, że na świecie istnieją gule, istoty, które pożerają mięso ludzi. Cała historia obejmuje teren Tokio, czyli już mamy znowu użyte to nasze Tokio jako taką główne miejsce akcji. Tak. Gule oczywiście, nie znamy dokładnego wyglądu gula i oczywiście jest to postać, można powiedzieć, może nie bajkowa, ale po prostu zmyślona.
Jak już wcześniej wspomniałem, gule pożerają ludzi, tak? Stanowią oni ich, <clears throat> są oni ich źródłem pożywienia. Bez nich po prostu wariują i umierają. Jeden jest takim odpowiednikiem ludzkiego mięsa jest po prostu kawa. Lecz niestety ghoul musi zażyć dość sporą ilość tej kawy, żeby funkcjonować normalnie. Normalne jedzenie sprawia, że po prostu nie wyrabia. Że po prostu, jakby to powiedzieć, no nie trawi tego, tak? Zwraca do niego. Dla niego normalne jedzenie jest po prostu paskudne, co po prostu <clears throat> nie pozwala mu trawić, po prostu to żołądek to wypluwa. Co dalej? Główna fabuła dotyczy naszego Kanekiego. Jest on głównym bohaterem tej serii. Cała historia się zaczyna, znaczy, powiem wam, Kaneki jest, powiedzmy, zwyczajnym licealistą, lubiącego czytać książki, niezbyt interesuje się, można powiedzieć, specjalnie sportami czy jakimiś zabawami. Jest po prostu zwykły, można powiedzieć, szaraczek, który by tylko siedział i czytał książki. Oczywiście nie ma w tym nic złego, tak? Tylko że jak to w mandze i jak te wszystkie historie, to ktoś taki zawsze zostanie w jakiś sposób wyróżniony, tak? W przypadku Kanekiego i całej akcji, która dzieje się w Tokio z tymi gulami, pewnego dnia poznaje w kawiarni poznaje pewną dziewczynę, tak? Zauważył, że czyta na książkę chyba tą samą, a nawet tą chyba, którą przeczytał. Nie pamiętam teraz dokładnie, nie powiem wam. Ale o co dokładnie, dokładnie chodzi? Umówił się z nim na spotkanie, tak? Dziewczyna była naprawdę ładna, inteligentna. Wyszli. Dziewczyna miała na imię Rice. W końcu zaproponowała, żeby odprowadził ją do domu, tak grzecznie prosząc, z myślą, że... Oczywiście Kaneki się zgodził, z myślą, że oczywiście poprosi ją o następne spotkanie. Jak okazało się dalej, dziewczyna była jednym z chyba z najsilniejszych guli, jakie występowały wtedy w Tokio. Chyba występują, nie wiem, nie czytam mangi dokładnie, żeby wam to opowiedzieć. Podczas próby zabicia, znaczy <laughs> można powiedzieć pożarcia Kanekiego, występuje pewna sprzeczność, ponieważ cała ta walka, początek dzieje się na placu budowy. Znaczy przenosi się z ulicy na plac budowy, tak, gdzie nagle spadają belki i przygniatają Rice. Kaneki jest bardzo zraniony. W szpitalu uznano, że najlepszym wyjściem będzie najzwyczajniej w świecie przeszczep organów z ciała Rice do ciała Kanekiego.
Po jakimś czasie Kaneki staje się gulem, no który no niestety, czy gulem, staje się w połowie gulem, ponieważ ma część ludzkich organów i część organów gula, przy czym zmienił mu się język, przez co nie może, nie odczuwa on tak smaków jak normalny człowiek, odczuwa tylko smaki ludzkiego mięsa, które sprawia go, nie wiem, w taką radość jak po zażyciu, nie wiem, kocimiętki dla kota, czy coś takiego. Nie wiem, jak to dokładnie opisać. Anime naprawdę dzieje się dynamicznie, tak? Kiedy odkrywa, że jest gulem, odkrył to bardzo prosto. Włączył w telewizji program i był wywiad chyba z jednym z naukowców zajmujących się chyba anatomią gula i było powiedziane, że gule nie znoszą ludzkiego pożywienia. Kaneki to oczywiście sprawdził, każdy posiłek nie był przyjmowany przez niego. Przy czym pragnę wspomnieć, że Kaneki nie zabił jeszcze żadnego człowieka do tej pory, tak? Gule bezlitośnie zabijają ludzi, pożerając ich mięso. Lecz Kanekiego nadal męczy sumienie zabicia człowieka, ponieważ on nadal jest w połowie gulem. W połowie gulem, a jeżeli jest w połowie gulem, to musi być też w połowie człowiekiem. Z czego pragnę zauważyć, że gule w tej serii są nie do odróżnienia. Jedynie po czym można rozróżnić gula, to to, że jego oczy w momencie gniewu albo wielkiego głodu stają się czarne, a tęczówka staje się czerwona. Kiedy Kaneki próbuje zapolować na człowieka, aby zjeść mięso, napotyka na innego gula, który używa dość specyficznej umiejętności, której nie pamiętam, jak się dokładnie nazywa. Teraz też nie mam jej podanej nigdzie. Jest to... Żeby się dowiedzieć, co to jest dokładnie za umiejętność, musicie no, najzwyczajniej w świecie przeczytać odcinek anime albo po prostu <laughs> przeczytać odcinek anime. Brawo, Allen. Naprawdę jesteś osobą myślącą w trakcie nagrywania. A po prostu wyłączasz myślenie. Przepraszam. <laughs> Po przeczytaniu chapteru mangi albo obejrzeniu odcinka anime dowiecie się, co to jest. Nie było to Enu, tylko jakoś inaczej. Na K chyba, jeśli się nie mylę. W trakcie właśnie tego ponoć pożywienia wpada na niego inna dziewczyna, która się nazywa Toka. Oczywiście była ona dziewczyną z kawiarni, która podawała im jedzenie.
Dowiaduje się, znaczy znowu gubię wątki i mówię za szybko i się przez to jąkam. I nie wymawiam do końca wyrazu. Zauważa ona, że ten chłopak to właśnie Kaneki, który był wcześniej w kawiarni i był on z Rice, razem z Rice. Zauważa także, że jego oko, a ponoć lewe oko jest czarne jak u gula, a prawe oko jest białe. I wtedy Toka wyjaśnia naszemu głównemu bohaterowi, że aby przeżyć, musi się żywić ludźmi. Lecz niestety nasz Kaneki tego nie akceptuje. I właśnie tutaj pojawia się zamiennik tej kawy. Zaczynam w pracę w tej właśnie owej kawiarni, która była wspomniana wcześniej. Ma ona oczywiście na celu może nie tyle co uratować gula, ale zapewnić mu spokojne życie. Znaczy tak powiedzmy w połowie spokojne życie. No i co wam mogę powiedzieć jeszcze dalej? Opowiedziałem na sam początek, już dalej nie chcę mi się tego opowiadać, bo to jest naprawdę, naprawdę trochę do opowiadania, tak trochę nie. Co ważną rzeczą jest dla gula. Gule wyglądają jak zwyczajni ludzie, tak? Niczym się nie wyróżniają, oprócz tych specjalnych umiejętności, które używają tylko po zjedzeniu ludzkiego mięsa albo kiedy są nasyceni. Nie zawsze mogą ich jednak użyć. I to jest właśnie problem. Ale to nie przeszkadza nam w... Zgubiłem wątek. Psia krew. Ajajaj. No dobra, chyba nie ma sensu tego dalej przedłużać. Aha, mówiłem, że wyglądają jak normalni ludzie. W związku z tym nie mogą zostać rozpoznani przez innych ludzi, którzy polują na gule. W związku z tym Kaneki zostaje zabrany do jakiejś dziwnej dzielnicy, gdzie dziwny koleś wykonuje dla niego maskę. Żeby gule polowały, potrzebują maski, żeby ich nie rozpoznano w trakcie polowania. I tak otóż koleś na grafice to jest właśnie nasz Kaneki. Nie wiem jeszcze czemu ma białe włosy. Jeśli chodzi o anime, no to oczywiście warto obejrzeć, ponieważ daje na chwilę obecną dość ciekawe zwroty akcji, te specjalne umiejętności i efekty. Już nie mówiąc o samym openingu, który naprawdę brzmi bardzo fajnie. Podoba mi się. Nie będę go tłumaczył, bo oczywiście chyba nawet nie ma tekstu jeszcze do niego. No bo nie jest on jeszcze podany. Tak mi się przynajmniej wydaje. Oczywiście bez... Bo tak teraz to tak troszkę już przynudzam. No nic, nie pozostaje wam nic innego, jak tylko obejrzeć Tokyo Ghoul i cieszyć się razem z jedzeniem mięska. Także cześć, z tej strony do was Allen. Bajo.